Spotkanie życiowej Uniki z brokerami. Tak, ambicje, które prowadzą do doskonałości agentów życiowych oraz technologiczne wyzwania ubezpieczycieli. To były tematy, które Was interesowały w obszarze ubezpieczeń w ubiegłym tygodniu. Dzień dobry, tutaj Aleksandra Wysocka, redaktorka naczelna Gazety Ubezpieczeniowej w cotygodniowym programie Ubezpieczeniowe Top trzy. Dajcie znać, czy mnie słychać, czy mnie widać, a ja już ruszam z konkretami, oczywiście specjalnie dla Was. O, już tutaj sobie nawet mam linki, sobie przygotowałam wszystko, żeby, no, żebyście mieli szybki przegląd tego, co się dzieje. O, cześć Aneto, dzięki Justyna, że jesteś, że tutaj mnie wspierasz. No więc zacznijmy od Uniki, która zorganizowała spotkanie z brokerami specjalizującymi się w ubezpieczeniach na życie. Oczywiście mówię tu o programach grupowych, też benefitowych. No i podczas tego spotkania działo się wiele, było o zmianach produktowych, nowych klauzulach, poszerzenia, poszerzeniach zakresów. No tutaj z nowości, jeżeli chodzi o produkt grupowy Uniki, warto, warto wiedzieć, że wszystkie rodzaje cukrzycy są w zakresie i, i typu pierwszego, i drugiego, a nawet cukrzyca ciążowa. Też jeżeli chodzi o poważne zachorowania, to również już na etapie prenatalnym, jeżeli coś się wydarzy, no to Uniqa weźmie za to odpowiedzialność, to tylko wybrane, wybrane nowości, jest ich więcej. Warto też wiedzieć, że dużo z tych zmian produktowych powstało właśnie z inspiracji brokerów, ponieważ rok temu na podobnych spotkaniach no, była ankieta, zresztą ta ankieta była no nie, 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 nie tylko stacjonarnie, ale generalnie Uniqa pytała, co brokerzy chcieliby zmienić w produkcie. Tych propozycji było bardzo dużo, a pewną część udało się rzeczywiście w ciągu roku uwzględnić w ogólnych warunkach. No i teraz nowa odsłona z takim silnym właśnie wpływem brokerów, dystrybutorów, którzy przecież no, są na tej pierwszej linii frontu, rozmawiają z klientami, widzą, co wzbudza, co jest potrzebne po prostu, więc bardzo, myślę, wartościowy kierunek pracy produktowej. Już Wam tu wklejam, wklejam, tak, wklejam link. No i widzę, że Paweł Skotnicki się tutaj pojawił wśród nas. Nie tylko zresztą sam Paweł, ale Paweł jest bohaterem właśnie kolejnego artykułu, który naprawdę zainteresował, zainteresował Was, odbiorców programu Ubezpieczeniowe Top trzy i czytelników naszego codziennego newslettera, bo artykuł numer dwa. Ludzie z ambicjami dążą do doskonałości.
Pewnie wiecie, a jak nie wiecie, to się teraz dowiecie, że niedawno tej jesieni miał miejsce M D R T Day Poland, taki pierwszy, taki zupełnie autoryzowany event, który no, w różnych miejscach świata się odbywa. No tutaj no, było to duże wyzwanie i logistyczne, i, i nie tylko, bo pojawili się naprawdę prelegenci z całego świata, najlepsi agenci ubezpieczeniowi, życiowi. To była wizja Pawła, no nie, nie, nie ukrywajmy tego, który chciał, żeby właśnie w tej formule też w Polsce takie wydarzenie mogło zaistnieć i udało się w bardzo szybkim czasie, więc gratulacje, bo duża merytoryka, no i gościem specjalnym był Tony Gordon, to, to jest legenda ubezpieczeń życiowych. Ja kiedy zaczynałam dwadzieścia lat temu, no to on już był wielkim nestorem ubezpieczeń życiowych. Minęło dwadzieścia lat, my się starzejemy, siwiejemy, a Tony Gordon ciągle, ciągle inspiruje kolejne pokolenia agentów. Kurczę, można, można. No ciekawe, Pawle, czy ty też zostaniesz takim Tonym Gordonem, ale jeszcze za młody jesteś, jeszcze ci czterdzieści lat brakuje <laughs> do jego wieku. W każdym razie warto, warto śledzić te różne wydarzenia M D R T pod, pod skrzydłami Million Dollar Round Table, czyli tej organizacji światowej zrzeszającej najlepszych życiowców na świecie, ale też S R B D U, czyli Polskie Stowarzyszenie Rekomendowanych Doradców Ubezpieczeniowych. Warto ich obserwować, patrzeć, co robią. No i patronat medialny, tak, no bo my generalnie jako Gazeta Ubezpieczeniowa wspieramy te wydarzenia, które edukują, którą, które profesjonalizują rynek w bardzo różnych obszarach, oczywiście dystrybucji też. Im lepsi agenci z szerszymi horyzontami, bardziej skuteczni, tym lepiej realizowana misja naszej branży, jak, jaką jest niesienie takiej adekwatnej ochrony do potrzeb, żeby klienci w sytuacjach takich krańcowych mieli środki na leczenie, na życie. Po to jesteśmy, moi drodzy, po to jesteśmy i po to się uczymy. Więc Pawle, dobra robota, oczywiście liczymy na więcej, na kolejne wydarzenia. Znając Ciebie, wiem, że Ty już coś na pewno planujesz i, no i zawsze możesz tutaj liczyć na Gazetę Ubezpieczeniową. No bo tak, bo tak, taką mamy właśnie wizję. Tutaj macie na Facebooku, właśnie w komentarzach wkleiłam link, jak chcecie zobaczyć, co tam się działo. No i w ogóle jak możecie polubić tę transmisję, gdzieś tam oglądacie ją w tle, to ten jeden kciuk w górę, taki szybki między mailem a jakimś tam okienkiem z, z systemem ubezpieczyciela, czy nie wiem, co wy tam teraz robicie o poranku, czy trzymając kubek kawy, nie wiem. W każdym razie kciuk w górę robi dużo dla edukacji ubezpieczeniowej, więc będę wdzięczna. O, witam Annę, która też dotarła. No i Izę też witam. Cześć Iza, co tam dobrego w Allianzie? Jestem ciekawa.
No i wszystkich innych dochodzących, czy na LinkedInie, czy na Facebooku. Moi drodzy, super, że tu jesteście. I lecimy dalej, już do trzeciej pozycji. Tak, to jest podcast Technologiczne wyzwania ubezpieczycieli. Mówimy tu, no, no nie będziecie zaskoczeni, między innymi o sztucznej inteligencji, czy ona coś zmieni, zmieni, już zmienia, jak to się dzieje, o tym Marcin Warszewski z Deloitte'a. Bardzo fajna rozmowa i krótka, to jest, to jest dosłownie kilkanaście minut, więc jeżeli mielibyście tylko tego jednego podcastu wysłuchać w tym tygodniu, to warto te piętnaście minut, czy w drodze gdzieś do klienta, czy do domu, czy po prostu w biurze gdzieś przy okazji innych rzeczy. Bardzo Was zachęcam, żeby się z tym, z tym podcastem zapoznać. Już Wam oczywiście wklejam link, no bo, no bo tak, bo Wam wklejam. Dobrze, już patrzę, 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 tak, widzę, wklejam. Więc warto, warto posłuchać, być na bieżąco, no i też szukać inspiracji do zastosowania technologii we własnym biznesie, bo czy jesteśmy małymi działalnościami, średnimi, czy wielkimi korporacjami, to wszyscy w tym strumieniu innowacji jakoś się tam, no nie chciałam powiedzieć taplamy, ale jakoś się zanurzamy. No i pytanie, czy będziemy tam dryfować w miarę w sposób przemyślany, z jakąś strategią, umiejętnie, czy będziemy po prostu tonąć i, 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 i błagać o ratunek. Tej ostatniej strategii oczywiście nikomu nie rekomenduję. Tak, jak już płyniemy, to płyńmy sensownie, bo to wiele zmienia generalnie. Można na przykład nie utonąć. Duża korzyść, duża korzyść. Tak, oczywiście zachęcam Was do codziennego newslettera ubezpieczeniowego. To taki początek przygody z gazetą ubezpieczeniową. To nic Was nie kosztuje. Macie codziennie wtedy na skrzynce z rana porcję tego, co się dzieje na rynku. Klikacie na to, co Was interesuje i, i, i jesteście po prostu do przodu bez wysiłku. Sami nie musicie tego wszystkiego zbierać, to przychodzi do Was. Więc, więc bardzo zachęcam, żeby to przetestować. Jakiś taki nawyk sobie do porannej kawy wyrobić. Jeden, jedna informacja, jeden artykuł codziennie. Będziecie wtedy w ciągu roku, no nie o trzysta sześćdziesiąt pięć, bo my w sobotę i niedzielę mamy wolne, ale no myślę, że tam dwieście kilkadziesiąt co najmniej tych artykułów będziecie do przodu przed wszystkimi tymi, którzy nic nie czytają, którzy po prostu no, działają, ale, ale nie znajdują tej przestrzeni na edukację. Więc warto, o już Wam wklejam, gdzie tu można się zapisać na ten bezpłatny newsletter. Jak go nie macie, No to czemu byście nie mieli właśnie od dzisiaj? Nie czekajcie do pierwszego stycznia ze zmianami, bo życie jest krótkie i jak można dwudziestego ósmego listopada coś zacząć, to po co czekać do, do pierwszego stycznia. Macie link tutaj w komentarzu, zachęcam gorąco. No i tutaj taka już druga lekcja dla bardziej zaawansowanych, tygodnik, możecie go mieć papierowo, możecie go mieć P D F-owo. Co tydzień dla Was solidna porcja już takich bardziej jeszcze przeredagowanych, przemyślanych, z dużą porcją eksperckich artykułów z różnych stron ubezpieczeń. To jest dla tych, dla których ubezpieczenia to coś więcej niż jakaś robota, tylko jakiś wybór życiowy, jakaś droga, jakaś misja. I jeżeli właśnie w tej waszej misji profesjonalizm i wiedza ma swoje miejsce, ma swoje znaczenie, no to wtedy my tam wchodzimy, my wam pomagamy, inspirujemy. To kosztuje ile? No mniej niż stówkę za kwartał, moi drodzy. Czymże to jest w świecie galopującej inflacji? To jest nic ino. Wycieczka do kina z dzieckiem w weekend to mniej więcej tyle. No ale oczywiście nie zachęcam albo, albo można i się edukować, profesjonalizować i chodzić ze swoim dzieckiem do kina. Tak. I zrównoważone życie, myślę, jest wartością. No ale, ale pamiętajcie, to nie jest duża kwota, warto ją zainwestować. No i warto zainwestować też nieco swojego czasu i swojej uwagi, uważności na te branżowe informacje, no żeby, żeby konkurować nie tylko ceną, ale też właśnie wiedzą, profesjonalizmem. My w to wierzymy i pomagamy tym wszystkim, którzy też mają wizję podobną. Jeszcze jeden podcast do, do wysłuchania. Jeżeli wśród Waszych klientów są rolnicy, to mówimy z Andrzejem Paduszyńskim z Kompensy o budynkach i maszynach. Już Wam wkleję zaraz też link, warto posłuchać. Jeżeli chodzi o Andrzeja Paduszyńskiego, to zawsze są konkrety, to zawsze są ciekawe szkody. Andrzeja się dobrze słucha, więc, więc dajcie Andrzejowi głos w Waszych autach. Oczywiście, jeżeli rolne to jest jakiś wasz, wasz obszar, albo nawet jak nie, to być może tutaj też możecie znaleźć inspirację dla siebie. Zachęcam. A już trzydziestego listopada, czyli właściwie w najbliższy czwartek o trzynastej, to będzie naprawdę bardzo wartościowe, ważne i ciekawe wydarzenie. Jaka szkoda, zdarzenia medyczne i partnerem strategicznym tego programu live jest Signal Iduna, wystąpi Wojtek Soliński, ale mamy też bardzo mocnych zawodników, właściwie zawodnika i zawodniczkę z LuxMed Ubezpieczenia, no i Michał Mazurek, legenda tabel zakresowych poważnych zachorowań. Tak, finance to jest naprawdę Rewolwerowiec to jest klasa, moi drodzy. Właściwie wszyscy, wszyscy prelegenci w najbliższy czwartek mają ciekawe dane, mają też to właśnie nastawienie na zaangażowanie, żeby ten świat był lepszy, żeby ludzie w tych trudnych sytuacjach zdrowotnych mieli środki, mieli narzędzia do tego, żeby zdrowieć, bo tak, nie tylko mamy wy-, wypłacać po zgonach, co oczywiście też jest bardzo ważne dla rodziny, ale, ale mamy generalnie doprowadzać do tego, żeby tych zgonów nie było, żeby był powrót do zdrowia. Taka jest nasza misja, prewencja, profilaktyka. O, widzę, że Wojciech na koniec dotarł. Wojtku, mam nadzieję, że w czwartek wpadniesz na ubezpieczeniowy live o trzynastej. Jaka szkoda, zdarzenia medyczne, bo wiem, że profilaktyka też w kontekście pracowniczych tutaj programów to jest temat ci bliski, nieraz o tym rozmawialiśmy. Więc, ale zapraszam oczywiście nie tylko Wojtka, ale wszystkich, bo no, temat i biznesowo, myślę, rozwojowy dla agencji, dla kancelarii brokerskich, dla zakładów ubezpieczeń, dla operatorów medycznych, ale też misja społeczna, bo jak wszyscy mielibyśmy być zdrowsi, a w razie choroby szybciej do zdrowia wracać, ja myślę, że nikt by nie płakał, przeciwnie, i że mamy tu wiele do zrobienia jako branża i wiele narzędzi i możliwości, więc zajmijmy się tym, moi drodzy, tak proponuję. No i to chyba na tyle dzisiaj by było. Bardzo Wam dziękuję za spotkanie. Życzę domykania tego czwartego kwartału. Nie wiem jak u Was, ale i u mnie, i u wielu klientów w zakładach ubezpieczeń, czy u pośredników, których odwiedzam ostatnio, to takie oczy są, kalendarz po prostu wybucha, spotkanie ze spotkaniem. No ale nie dajmy się zwariować. Pamiętajmy, po co to wszystko, moi drodzy, robimy, bo to nie chodzi tylko o te słupki, chociaż one są ważne jak najbardziej, tak? Ale żebyśmy nie zatracili tego, po co są ubezpieczenia, co my robimy, no bo tak, jak nie wiemy po co, to się robi trochę smętnie generalnie, tak myślę. Tak, profilaktyka najważniejsza, mówi Wojtek, ale w razie czego tam jest też nagranie, no tylko że nagranie to nie to samo, co transmisja na żywo i przypominam, że wszyscy no będą na żywo, to będą tam mogli wygrać co nieco. Zawsze są jakieś upominki od prelegentów dla tych aktywnych, uczących się, zaangażowanych. No i słusznie, uważam, że takie postawy zasługują na nagradzanie. To co, moi drodzy, życzę Wam bardzo dobrego tygodnia. Pamiętajcie, Gazeta Ubezpieczeniowa jest dla Was, czy w formie takiej do czytania, o tutaj zobaczcie, jak to wygląda fajnie, taki właśnie, możecie to mieć u siebie też właśnie, czy, czy w wersji P D F-owej, czy w wersji tak na początek bezpłatnego newslettera jesteśmy dla Was, żeby Wam się pracowało mądrzej. Tak bym to widziała. Dzięki i pędzę dalej, bo ten mój kalendarz listopadowy nie odpuszcza. Wszystkiego dobrego.